Ok, w dzisiejszym filmiku pokażę Wam, jak zrobić farsz do pierogów ruskich. To jest przepis mojej mamy i mojej babci. Bardzo, bardzo dobry farsz, jedyny, który będzie Wam potrzebny do Waszych pierogów ruskich. Ten farsz jest z sera półtłustego i z kartofli. W dzisiejszym filmiku podzielę się różnymi tipsami, czyli różnymi wskazówkami, żeby ten farsz wyszedł Wam przepyszny, dobrze doprawiony i <clears throat> podzielę się Wam wszystkim, co musicie wiedzieć, jak zrobić taki właśnie dobry farsz. Ten farsz musicie zrobić dzień wcześniej albo przynajmniej 4 godziny przed robieniem pierogów. Także najlepiej rozłożyć sobie wasze pierogi na 2 dni, czyli robimy farsz, wrzucamy go do lodówki i na drugi dzień kleimy pierogi. Ten farsz wtedy się przejdzie dobrze przyprawami i będzie smaczniejszy i wasze automatycznie pierogi będą dużo smaczniejsze. Pokażę Wam teraz po kolei, co potrzebujecie i jak go zrobić. Oczywiście w pierwszym komentarzu pod filmiku też zostawię składniki, żeby łatwo Wam było je znaleźć. Jeżeli macie jakieś pytania, dajcie znać w komentarzach. Ok, pierwsze pokażę Wam farsz. Więc nasze składniki na farsz to 1 kg kartofli. Nigdy nie róbcie farszu z kartofli młodych. Zawsze używamy tych dużych kartofli, nie tych malutkich. Mają więcej, wiadomo, lepszy smak, więc będziemy używać takich kartofli tylko i wyłącznie. Nigdy z młodych kartofli nie robimy tego. Więc 1 kg kartofli, najlepiej żółciejszych, jeżeli macie. Jeżeli jesteście w Anglii, to jakiejś lepszej jakości kartofli. Ja używam tych z lepszego sklepu. Będzie nam potrzebna jedna cebulka, nie żałujcie, potrzebujemy smaku cebuli, tym bardziej jeżeli robicie kilogram z kilograma. Potrzebuję jedną cebulkę pokrojoną i na tłuszczu podsmażymy ją na złoto. Będziemy potrzebować, jeżeli robimy kilogram z kilograma pierogów, będziemy potrzebować kilogram twarogu. Twaróg zawsze jest wiejski, używamy półtłusty, jest najlepszy i najlepiej z firmy Piątnica. Jest jeszcze jedna firma, którą zostawię w linku w opisie, którą moja mama poleca, ale właśnie mówiła, że z Piątnicy jest najlepiej i ta druga z Bychawy. Czyli dwie opcje macie, z Piątnicy albo z Bychawy są twarogi najlepsze i zdecydowanie półtłusty. Także polecam ten. Będziemy potrzebować kilogram twarogu na kilogram kartofli. Jeżeli chcecie zrobić z połowę porcji, pół kilograma kartofli i pół kilograma sera. Będziemy też potrzebować pieprz mielony, Sól, ja używam taką zdrowszą sól naturalną, ale oczywiście zmielę tą sól, żeby nie było takie kawałki jak tutaj. Możecie użyć jaką chcecie sól himalajską, normalną sól, jak chcecie. I będziemy używać też wegety. Moja mama zawsze używa wegety, troszkę wegety dodaje i zdecydowanie jest lepsze w smaku. Pierogi są bardziej smaczniejsze, więc polecam wegetę. To jest przepis mojej mamy i mojej babci. Także jest bardzo dobry, tradycyjny przepis na pierogi, które wyjdą Wam za każdym razem przepyszne. Więc kilogram kartofli, cebulka podsmażona na złoto, kilogram sera wiejskiego, najlepiej Piątnica albo Bychawa, sól, pieprz i wegeta. Czyli to są nasze składniki na farsz. I pokażę Wam teraz, jak zrobić ten farsz. Pierwsza rzecz, jaką zrobimy, to ugotujemy nasze kartofle. Obierzemy je oczywiście. Kilogram kartofli, muszę zważyć kilogram i gotujemy je jak normalne kartofle na miękko, ze szczyptą soli i potem pokażę Wam, co musicie robić, jak już je ugotujemy. Ok, zanim zaczniemy robić pierogi, będziemy potrzebować Oreo? Nie kota, ale będziemy potrzebować jednego, coś takiego. Czyli wyciskarkę naszą do kartofli. Będziemy musieli wycisnąć nasze kartofle, przycisnąć przez to, więc jest to takie metalowe, nie wiem, czy widzieliście wcześniej taką właśnie wyciskarkę do kartofli. Możecie je kupić na Amazonie, jeżeli mieszkacie za granicą, nie w Polsce. Wszędzie ją mają, także to nie jest problem, ale zdecydowanie będziecie potrzebować jedną z taką. Właśnie ta jest z firmy, mogę ją polecić, jest naprawdę bardzo dobra. I z firmy jest Sopito. Także będzie Wam potrzebna. Ok, obraliśmy nasz kilogram kartofli i będziemy je kroić na drobną kostkę, żeby szybciej się po prostu ugotowały. I dodamy szczyptę soli. Zalejemy zimną wodą i gotujemy przez jakieś 20-30 minut. Pamiętajcie, żeby pokroić Wasze kartofle mniej więcej w takiej same wielkości, bo inaczej jedne się ugotują, a drugie jeszcze nie. Także musicie je pokroić mniej więcej tak samo. Zalaliśmy je teraz, nasze kartofle, zimną wodą i będziemy je gotować jak na zwykły obiad przez jakieś 20-30 minut do miękkości. I dodamy szczyptę soli. Ja lubię zdrowszą sól właśnie krystaliczną taką, o. Także szczyptę soli. W międzyczasie idę sprawdzić, co mój kot robi. Śpioszku? Ej, Oreo. Chyba mu dziewczynę musimy. Ok, teraz rozpuścimy pół kostki smalca, czyli jakieś 100 gram na patelni. Czyli zwyczajnie wrzucimy tutaj na patelnię nasz smalec, a w międzyczasie pokroimy naszą cebulkę obraną i umytą na drobną kostkę. Ok, nasze kartofelki się tutaj ugotowały. Jeszcze są gorące, jak widzicie, dym leci. I muszą być gorące, żebyśmy przez praskę je wycisnęli właśnie, wycisnęli. Więc teraz będziemy je wyciskać, a w międzyczasie podsmażymy naszą smalec. Dlaczego smalec? Dlatego, że potrzebujemy jakiegoś tłuszczu do tego naszego farszu, bo inaczej nasze pierogi będą bardzo suche. Także chyba to jest oczywiste, że potrzebujecie tłuszczu. Tłuszcz niekoniecznie jest tragiczny dla Was. Ten tłuszcz jest bardzo potrzebny, żeby były one smaczne. Ok, tak wygląda nasza cebulka i zaraz zeszklimy ją na złoto na naszym tłuszczu. Ok, dla tych, co początkujących, pamiętajcie tylko o tym, że cebulkę wkładamy na nasz smalec dopiero jak smalec jest nagrzany. Nie wcześniej, bo inaczej ta cebulka będzie taka okropna w smaku. A chcemy ją ładnie podsmażyć na złoto. Nie dodajemy w tym momencie żadnej soli ani pieprzu. Dopiero przyprawiamy później nasz farsz. Moja mama nigdy nie dodaje soli w tej chwili. Powiem Wam, że ja mam takie przyzwyczajenie jakieś dziwne, że lubię dodać sól zawsze, jak smażę moją cebulę. Nie wiem, co to mam za nawyk taki, ale taki mam. Dodaję, powiem Wam, cebulkę właśnie ziarnistą, taką jak tutaj, naturalną, więc ona jest twarda, więc powiem Wam, że nawet i lepiej, bo jak ją dodam teraz, szczyptę takiej soli, to ona się rozpuści pod wpływem naszej temperatury, to może i trochę lepiej. Jeżeli jesteście jak moja mama, że chcecie zrobić wszystko porządnie, tak jak trzeba, to po prostu nie dodawajcie żadnej soli ani pieprzu w tej chwili, tylko doprawicie wasz farsz. A jeżeli chcecie dodać troszeczkę soli, tak jak ja, to po prostu dodajcie potem mniej soli do waszego farszczu. Farszczu? Farszczu. Proste. Także jak wolicie. To zależy od Was. Naszą cebulkę musimy podsmażyć ładnie na złocisty kolor. Mięciutko. Ok, jak widzicie, nasze kartofelki są ładne i żółciutkie, nie białe. Będziemy je przyciskać właśnie przez naszą praskę. Już nasza cebulka prawie jest gotowa i naszykujemy sobie taką miskę. Będziemy je przyciskać. Tak to wygląda, jak przyciśniemy przez praskę. Nasze kartofelki z jednej i z drugiej strony wychodzą i tak one wyglądają. Wystarczy tylko raz je przycisnąć. I to samo będziemy robić. I nie musicie czyścić waszej praski po kartoflach, bo jak będziecie ser przeciskać, bo i tak będziemy mieszać te dwa składniki, także bez różnicy. Ok, teraz mamy nasz serek, nasz twaróg. Tak on wygląda. Przyciśniemy go przez praskę. Nie musimy czyścić tej praski, tak jak mówiłam, od razu bezpośrednio do naszych kartofli. Tutaj jest 1 kg kartoflów i będziemy kartofli. <laughs> Tutaj mamy 1 kg kartofli i teraz przyciśniemy 1 kg sera. Też tylko raz musimy to zrobić. Potem dodamy naszej cebulki zeszklonej, sól, pieprz doprawimy i wegety. Ok, tak wygląda nasze kartofle, ser i teraz mamy naszą cebulkę, dodajemy jeszcze jak jest ciepła, sól, pieprz i wegeta do smaku.
Dodaliśmy cebulkę, teraz dodamy wegety. Dodamy sól, pieprz do smaku i jedno jajko. Bezpośrednio i mieszamy dokładnie. Na kilogram kartofli, kilogram sera dodaję jedną łyżkę taką mniej więcej dużą wegety. Dodajemy jedno jajko i wszystko mieszamy dokładnie. Musimy się upewnić, że wszystko doprawione jest dobrze i nasz farsz jest gotowy. Jeżeli wasza miska na farsz jest dosyć mała, wymieszajcie sobie zwyczajnie wasz farsz w garczku. Dużo lepiej jest, a potem wyłożymy w naszą miskę i będziemy przechować w lodówce do następnego dnia, jak będziemy robić nasze, kleić nasze pierogi. Okej, nie bójcie się dobrze doprawić waszego farszu, bo farsz powinien mieć smak, nie powinno być to <laughs> kartofle i ser, tylko dobrze doprawiony. I jeszcze zapomniałam jednego składnika, którego moja mama zawsze poleca, i to jest pieprz ziołowy. Dodamy troszkę pieprzu ziołowego, jeszcze troszeczkę. Ma dużo lepszy, intensywny smak niżeli taki zwykły pieprz. Okej, nasz farsz na pierogi jest już dobrze doprawiony i jest już gotowy. Teraz wrzucimy go do lodówki, żeby się przegryzł i będziemy kleić nasze pierogi jutro. Zawsze przynajmniej farsz trzeba zrobić jakieś 4 godziny przed robieniem pierogów, albo najlepiej schodzi z robieniem pierogów, dlatego zawsze sobie łatwiej rozłożyć to, więc zrobić sobie farsz jednego dnia, a potem na drugi dzień kleić pierogi.